Witajcie w dzisiejszym filmie. Będzie mały unboxing słuchawek stereofonicznych zrobionych do Xbox One. A wypuszczone są przez Microsoft. To są oficjalne słuchawki do tego systemu. Tak jak pokazywałem Wam na zwiastunie, z wyglądu nie jest nic za ciekawego. Z tego, co na pudełku patrzyłem, bo nawet o tych słuchawkach jeszcze nic nie czytałem, bo mnie nie interesowało tego, że ja mam moje słuchawki. Zaraz Wam pokażę. Astro A50 do grania. Także inne słuchawki mnie nie interesowały w tym momencie, no ale Renata spytała się, żeby zrobić recenzję tych słuchawek. Także były w dostępnej cenie. Kupiłem, zrobię recenzję i później jakoś ich tam się pozbędę, nie? Sprzedam na eBay czy coś, czy może, nie wiem, zobaczę jeszcze. Jedna rzecz, co jest interesująca, to te słuchawki będą bezprzewodowe tak samo. Za tą cenę $80 to jest dosyć niska cena, bo ja myślałem, że to będą słuchawki przewodowe. To myślałem, że są bardzo przepłacone. Jako że są bezprzewodowe, no to trochę lepsza zaczyna się ta cena robić. Zobaczymy jeszcze, jak działają oczywiście, bo nieważne czy przewodowe, czy bezprzewodowe, jak kiszka działają, no to nie ma co kupywać. Przepraszam, tak jak wcześniej Wam mówiłem, tutaj podane jest tak napisane, że to jest trochę tak zwadniające klienta na oszukujące trochę, także zaokrągla twoje sensy. To jest tylko stereofoniczne, to nie jest surround sound. Ale jedna rzecz, co mnie ciekawi, to przystawkę tutaj mamy do mikrofonu. Ta przystawka ja wypróbuję, czy pasuje do moich słuchawek Astro A50, bo jeżeli niektórzy z Was mają te słuchawki, to wiecie, że na Xbox One nie można tych słuchawek używać, ponieważ wtyczka jest niekompatybilna. Tutaj podane, co w pudełku mamy, no ale zaraz zobaczymy, pudełko otworzymy, nie? A co jest trochę takie dziwne, na tych słuchawkach nie ma nic podanych danych, ni jakie częstotliwości są, dźwięki jakie. Także to jest nie za dobry zwiastun tego, że jak na pudełku tego nie pokazuje firma, to przeważnie mają coś do schowania. No ale zobaczymy. Tak jak mówiłem, nie wiem nic o tych słuchawkach. Dzisiaj mojego noża nie mam, bo w pracy zostawiłem, no to makabrycznie długopisem zrobimy.
Otworzymy. No, chyba do góry nogami otworzyłem to. Powinno być otwierane tak. Ok. Prezentacja jest dosyć ładna, jak widzicie. Zaraz oddalę trochę, żeby lepiej było widać. No, prezentacja jest ładna. Muszę powiedzieć, że dosyć ładnie się prezentuje. Pudełko jest dosyć takie inne, atrakcyjne. Ale no, za pudełko moim zdaniem lepiej by było, żeby było jak najtańsze, żeby za pudełko nie płacić. Bo czy wiemy, czy nie wiemy o tym, to płacimy pudełko, bo wiadomo, kompania za pudełko nie będzie płacić. Okej. Gąbki są miękkie, bardzo sprężyste. A myślę, że będą dosyć wygodne. Ja mam strasznie dużą głowę, także zobaczymy, jak to będzie na mojej głowie pasowało. Oczywiście Renata, jako że ty chciałaś to spróbować, to ja już z moją dziewczyną rozmawiałem. Powiedziałem, że będzie musieć na kamerze być, założyć te słuchawki i przetestować, jak one działają. Czy są dla niej wygodne. No bo na moją głowę, tak jak mówię, ja mam dużą głowę dosyć, także na mnie mogą nie pasować, a dla niej mogą być bardzo wygodne. Kabel jest taki półpłaski, czyli to są te kable, co mówią, że one się nie plączą. Nie wiem, bo nigdy półpłaskich kabli nie używałem. No ale zobaczymy, powiem wam, czy się plątał ten kabel, czy nie. Długości jest ponad metr. Tak, mierzę tylko rękoma, ja mam 2 metry wzrostu prawie. Całą rękę rozszerzę i mam do drugiego ramiona, czyli jest ponad metr. Ta przystawka, tak jak mówiłem, jest najbardziej dla mnie interesująca. Czy będzie działać do moich słuchawek Astro A50. No i dostajemy kabel do ładowania. Te słuchawki trzymają one baterię? Nie, to widocznie kabel ten jest tylko do joysticka, bo one będą zasilane przez kontrolera, przepraszam, nie joysticka. Zobaczmy, co tu jeszcze mamy. Książeczka jakaś pod spodem powinna być. Tak, oczywiście jest. A, śmierdzi pod spodem, pod tym pudełkiem plastikiem takim obrzydliwie. Okej, jak to szybko ustawić? No, ustawienia wyglądają bardzo proste. Co jest jedno ładnie rzecz zrobiona i co mi się podoba, to mikrofon jest w środku, pośrodku, wewnątrz opaski na głowę, nie na zewnątrz, tak jak na Astro. Tutaj jak widzicie na Astro ten mikrofon jest na zewnątrz. I on często za coś się zahacza, za kable czy coś.
Ten design jest lepszy, dlatego że bardziej jest taki, o, nic za to się nie zaczepi za ten mikrofon, nie? Mikrofon jest krótki dosyć, no zobaczymy, jak to będzie działać. Oj, na magnes się trzyma, jest magnetycznie trzymający się. To jest dosyć fajna sprawa. Magnes jest na zewnątrz, a nie, to gąbka taka na zewnątrz, żeby za mocno nie uderzało się. No, jakością nie wyglądają na najlepsze, nie wyglądają na najgorsze, co mnie trochę nie podoba się. Jak widzicie w środku tutaj te połączenie jest bardzo cienkie, to jest jakieś troszkę więcej niż pół centymetra. To wygląda na plastik, czyli może łatwo pęknąć, myślę, jeżeli lubicie rzucać swoimi słuchawkami czy cokolwiek. Zaraz na czapę założę, zobaczymy, jak to będzie pasować. Która jest lewa, która jest prawa. Lewa chyba sta z głośnikiem, tak. No, pierwsza rzecz, co wam powiem, chwilę kamerę przesunę. To od razu powiem wam to, że gąbki są za małe na moje uszy. No ale uszy też mam dosyć duże, także jak mówię, z komfortem jest rzecz, każdy ma trochę inaczej. No ale okej, zobaczymy, co będzie i jak. Okej, do zobaczenia w następnym filmiku. Zacznę nagrywać grę jakąś zaraz na Xbox One. Będę używał te słuchawki oczywiście. Za jakieś 2 tygodnie, tydzień, 2 tygodnie oczekujcie recenzji tego sprzętu. Na razie, dzięki za oglądanie, miłego dnia.
Dziękuję Wam za oglądanie. Mam nadzieję, że filmik Wam się podobał. Jeżeli się podobał, zostawcie mi łapkę. Jeżeli się nie podobał, zostawcie mi łapkę w dół. Życzę Wam miłego dnia. Dziękuję za subskrypcję. Na razie.